No, elo wyna. No bo elo, elo, siema. Tutaj teraz znowu będziemy grali w Marci World, bo tam mamy tą wioskę, nie? No więc będziemy musieli trochę ponadrabiać, nie? To jest 100%! Procent! 100%. No ale to jest 100%. No nie. Komputer się zawiesił, dobra. Świat jest. Okej. Mam jeszcze muszę tutaj te rzeczy poprzesadzać, nie? Do, tutaj wszystko, dobra, jajo jakieś, tutaj jajo, bajo, jajo. Tutaj na przykład takie coś, to takie niepotrzebne rzeczy. To mogę sobie wziąć, bo to żarcie jest. Dobra, to wszystko mogę wywalić, dobra. Te pochodnie jeszcze mam, patrz. Mogę sobie tutaj też na dole oświetlić. Dobra, poczekajcie. Węgiel włożę. 10. 10. Bo też bym musiał włożyć. Dobra, 10. 10, no i co teraz? Co teraz trzeba zrobić? Dobra, to teraz trzeba iść po piach. Tam jest, możemy na chwilę iść. Dobra. Chciałem szybko wykopać piasek. Ej, tam mam lawę. To może zrobimy portal. Ej, bez kitu. Bo ja bym sobie teraz mógł iść, bo ja mam dobre rzeczy. Czy takie, przez które bym mógł pójść tam do tego, nie?
Na razie.
Dobra, Idziemy tu. Już są moby, tam widzę szkieleta. Tam nawet jest lawa. Ej, bym mógł sobie tutaj wziąć jakoś stworzyć ten portal, nie? To jest dobry tip, nie? Właściwie taki plan bardziej, a nie tip. Dobra, nie jest źle, bo to raczej nie wejdzie. Okej. Wystarczy, że porobię sobie okna. Będzie dobrze, od razu się będę pewnie czuł bezpieczniej. Nie. Okej, tak gdzieś coś możemy zrobić. Ej, ale ładnie na to jest w moim tym domku. Pierwszy domek może to nawet spoczko na razie jeszcze wygląda. Dobra, tu już musiało być zakończenie. Nie, tam był szkielecik. Dobra. Nie! Ten postawiłem dwa. Kurde, i słabo, i zmarnowane, nie? Dobra, ale pierwszy domek, wreszcie. Okej, tutaj są jakieś też okna. Więc od razu lepiej. Tutaj mam? Wszędzie już mam. Dobra, ej, już nie mam tego. Drewna, patrz. Dobra, idziemy spać.
Marci mówi e.
<laughs> Marci mówi e, najlepsze, no. Marci mówi e, co ja chcę, ani e. To Marci mówi e. O nie, dobra. O, i. Mhm.
Dobra. To czekaj. Potrzebuję ten, ale ładnie teraz będę te okno, ej, zarąbiste jak na cały świat i na całą wioskę też będę miał, nie? Ciekawe, kiedy będę miał ten pierwszy domek. I już jeszcze będę musiał iść sobie znowu po okienka. Czy idę po piasek? Albo iść, dobra. Nieważne. To się wytnie. No poczekaj, łopata. Tam też bym mógł jakieś przejście porobić. Dobra, leżysz. Typiarzu. Kostki. Będę miał na pieska. Dziękuję. Ja mam wiaderko? Nie mam chyba, nie? Ale mam żelazo. Robię to. I tyle. A, to już nie potrzebuję. Po co mi to? Szkielet tam gdzieś łaził, bo słyszałam. Ja nie pamiętam, jak to się robiło z lawy. Ja wiem, że wody się wylewa i potem lawę. Ja to mógł sobie daleko zrobić nieskończone źródełko, a nie tak łazić tam i z powrotem. Jeszcze tutaj będę musiał zrobić sobie ścieżkę. Bo to już mi widzę, że trawa urosła. O nie. Dobra. O, i po łopacie. Dobra, ale tutaj też jakaś ładna też dorożka powstała. Fajnie to już pomału. To nabiera koloru. Czekaj tutaj, żeby tak zrobić, tutaj będzie takie zejście. Tutaj będzie wejście. Dobra, tutaj będzie tak, tak i tak. Jak ty, tak. Nie, to tak. Tak możemy zrobić. Takie schodki, takie małe, o. Czekaj. Tutaj będę mógł sobie położyć jeszcze jedno. Dobra. Będzie się przepalać. I ja będę musiał sobie zrobić wiaderko. A ja mam ten, fajny, ten taki kociołek. Sobie może go gdzieś do góry wsadzę. O, na przykład tutaj. Idealnie. Pasuje idealnie.
Okej, będzie na dwa wiaderka. To sobie zrobię od razu dwa wiaderka. Po co mi to jest? Bo dobra, nie będę miał do podbudowy albo do czegoś. Wchodzi, dobra, schodzi, a nie zachodzi, to tyle dobrego. Bo co ja właściwie wziąłem dwa, chyba mi tyle aż nie będzie potrzebne, nie? No nie wiem, ale na wszelki wypadek wezmę. Nie, zmarnowałem sobie jedzonko. To gdzieś była ta lawa. No to chyba będzie lepiej tam sobie to już przy tej kopalni. Znaczy na tym kanionie będzie chyba lepiej. Tak mi się wydaje, no nie wiem. Albo, dobra, już idę może tutaj, bo już nie będę się wracał po co. Tylko ja się najbardziej boję, że zaraz będzie noc i będę musiał wracać potem. Aha, dobra, mamy tutaj lawę. Jak się uratowałem! Ja chyba straciłem lawę. Myślałem, że zginę. Wiedziałem, że wpadnę. Nie, ale się uratowałem. Całe szczęście. Mogło być ze mną kiepsko. Co spali? Tutaj, zapraszam. Chodź, ty tą lawę, poczekaj. O, żelazo. Chętnie sobie wezmę. Trochę rozkopać, poczekaj. Jak to trzeba zrobić? Czekaj, to poczekaj. Nie, uff. Ej.
Dobra, tutaj sobie wezmę jeszcze. Tu, dobra, teraz zrobimy. Tu, dobra. Ojej. Dobra, tu jeszcze idziemy po jeszcze jedną lawę. Patrz, stoję! Żeby mi tej lawy wystarczyło. Ale trochę będzie ciężko to robić. Nie tam! Marnuję tylko lawę. Przecież tu prawie jej nie mam. Muszę oszczędzać. Dobra. Dobra, to chyba na tyle z tego odcineczka. Tego, że no po prostu kończymy. I postawię jeszcze ten obsydian. Dobra. Słuchajcie. Siema i cześć.